Dzień dobry. Krótko, jak najkrócej w tym filmie postaram się omówić, porównać modele 100-megapikselowe GFX i powiedzieć, który model do czego lepszy. To są aparaty, przede wszystkim cała decyzja, <laughs> decyzyjność, jeśli chodzi o kupno tych aparatów, to tak naprawdę na czym się kończy? Na tym, że są to aparaty 100 megapikselowe. 100 megapikselowe. Górny ekranik, na mój gust, może jest jakaś różnica wielkości, raczej nie. Ten sam. Tylny, ten sam. 900 gram, 1400 gram. Pół kilo różnicy. Jeden akumulator, dwa akumulatory. Cały czas włożone. Brak gripu, grip wbudowany. Solidniejsza trochę budowa. Lepszy wizjer, tu gorszy, ale obrazowo, pamiętajcie, i w filmie, i w fotografii dokładnie ta sama matryca. Stabilizacja podobno tu trochę lepsza, tu trochę gorsza. Nie zauważam tego. Czyli zdjęciowo dokładnie dwa takie same korpusy. Ta sama jakość, to samo zadowolenie z obrazu. Tu więcej noszenia, większy korpus, tu mniej noszenia i delikatniejszy korpus troszeczkę. Teraz tak, jakbyście popatrzyli na te aparaty w ten sposób, specjalnie Wam je tak położę, to zobaczcie, że one wyglądają z góry prawie identycznie, ale tu widzimy większy wizjer. W 100S mamy wizjer niewymienny, tu mamy wizjer cały wymienny. Tu mamy 5 milionów, tu mamy 3 miliony. Oczywiście troszeczkę więcej w każdym z nich, ale właśnie, tu mamy powiększenie 86 razy, a tu macie 77 razy. To są wizjery, ale wygląd podobny. Co jest fajne? Ta wypustka pod kciuk, to co powoduje, że tymi aparatami GFX się świetnie pracuje, w tym aparacie jest wyższa i zdublowana, bo jest zarówno w uchwycie poziomym, jest wyższa, znacznie wyżej wyprofilowana i przy gripie to samo, tak samo wygodnie się trzyma. W 50 SC macie to samo, ale my porównujemy dzisiaj setki. I teraz tak, czy jest w ogóle jakikolwiek argument przemawiający za tym, żeby Kupić ten aparat albo myśleć o tym aparacie zamiast o tym. Jest. Jest. Słuchajcie, Fuji chyba nie przemyślało jednej rzeczy do końca. Co prawda wprowadzili element dodatkowy, zaoszczędzili, zrobili mniejszy, wiecie, mniejszy korpus, nie trzywarstwowy, tylko chyba dwuwarstwowy. Tu są trzy warstwy, przód, tył i jeszcze ta warstwa trzymająca zespół migawki. Jest wszystko zminiaturyzowane, więc jeżeli cenicie, prawda, przenośność, lekkość i tak dalej, no to zdecydowanie oczywiście setka SK, ale słuchajcie, jest pewien problem z tym aparatem. Delikatny, ale jest. Ten aparat i ten mogą pracować w trybie multishot w 400 megapikselach, oczywiście fotografując rzeczy nieruchome. Tylko system jest tak czuły, przesuwa się o jeden piksel. O jeden piksel. Na matrycy, której bok ma 11 milionów pikseli. Rozumiecie skalę zjawiska. I teraz tak. Aparat robi 16 ekspozycji, potem w komputerze to łączycie w specjalnym programie Pixel Shift. I teraz wszystko jest fajnie, tylko jeżeli coś, cokolwiek nie zagra, niestety kończy się to tak, że cała sekwencja idzie do kosza, ponieważ coś tam drgnęło, coś nie wyszło tak. I teraz chodzi o to, ja przynajmniej tak mam, że każdy aparat wyposażam w płytkę w systemie Arca Swiss, bo taki system mam w statywie. I nie byłoby problemu, gdyby nie to, że mówimy tu o gigantycznej precyzji. I teraz co się okazuje? Duża płytka, którą mam ze statywu Systematic, duża płytka Gitzo, bardzo wystaje poza ten wąski korpus. Zobaczcie, tu macie małą płytę, wąską płytę dolną. Tu płyta dolna jest znacznie grubsza. Przykręcając tu płytkę, ona sięga mniej więcej od krawędzi do krawędzi, ale tu wystaje. To wystawanie tej płytki powoduje, że ekran musicie przy przykręcaniu płytki, ekran musicie tak pozostawić, on musi tak być, ponieważ nie domkniecie go z tą moją płytką, którą ja używam. Co więcej, zauważyłem, że trzeba pracować z płytkami bez gumek. Przy tej precyzji ma to znaczenie. No i teraz tak, Fuji wypuściło metalową płytkę spodnią, która ma mocowanie Arca Swiss i chwała im za to. Ta płytka jest umocowana tu w dwóch miejscach, ma takie specjalne korpus dziury. Płytka ma wypustki, które wpasują do tych dziur, więc się wszystko nie przemieszcza. Możecie spokojnie mocować na statywie i działać. Tyle, że tam nie mamy dziury na wymianę akumulatora i za każdym razem musicie odkręcić tą płytkę przy wymianie akumulatora.
Teraz, czy to jest kłopotliwe? Dla mnie to jest bardzo kłopotliwe, w związku z tym, co zrobiłem. Chciałem przechytrzyć system i sięgnąłem po płytkę chińską, tanią, działającą, tak działającą, ale mającą w sobie, czy do normalnych zdjęć ona jest dobra? Tak, dobra. Chodzi mi cały czas o to, że Fuji nie wyprodukowało takiego ładnego gripa jak do modelu 50S, do tych aparatów, do 50 S-ki, dwójki i do setki S-ki. Nie ma. Nie mamy możliwości pracy z pionowym gripem, no bo przecież mamy go tu. I teraz Fuji tego nie zrobiło. I mamy tylko tą płytkę ewentualnie. I teraz co się okazuje, że te płytki chińskie, one działają dobrze, mają dziurę, jak najbardziej tutaj nam możecie cały czas mieć płytkę zapiętą, raz przykręconą, możecie używać. W porządku. Ale te płytki też mają malutkie gumowe elementy. I chyba te gumowe elementy powodują, że podczas właśnie zdjęć w trybie multishot możecie powtarzać ujęcia, bo coś z precyzją jest nie tak. Te gumki przenoszą drgania po prostu. I czy to jest duży dylemat? To jest duży dylemat. Naprawdę. Nie będziemy... Wiecie, kiedy do tego dojrzałem tak naprawdę? Cały czas używając tej setki, eski, jestem zadowolony, ale w pewnym momencie używany model 50S, ten najstarszy, z pięknym gripem, wprawił mnie w osłupienie, jak ergonomicznie może być skonstruowany aparat. On wygodniej się trzyma tę 50 S z gripem niż bez gripu, czyli w pionie macie lepsze wyważenie, no bo jest jakby mniej tutaj ciężaru działającego w tą stronę przy pracy w pionie niż w poziomie. Grip jest umiejscowiony tu, w idealnym miejscu. Kiedyś takie coś było w Sony. Mówię o lustrzankach Sony. Podobnie to wyglądało. Bardzo przemyślana konstrukcja. Świetnie to. A tutaj tego nie macie. Nie macie gripa do zdjęć pionowych, nie macie żadnej alternatywy w tym zakresie, a macie tylko płytki L-kształtne różnych producentów, które niestety w trybie multishot nie działają tak jak należy. I mamy teraz taki korpus, który rzeczywiście jest cięższy, ale jest też mega solidniejszy. Natomiast czy zapytacie, czy jest, bo ja moim Wielkim dylematem było to, że tak, czy on jest, czy naprawdę tu jest kwestia narzekania na ten grip? Nie, absolutnie. On jest świetny. Jest gruby, szeroki, idealny. Wszystkie pokrętła i przyciski ma zdublowane. Ma tą oparcie pod kciuk, najważniejszą rzecz, trzyma się go w pionie genialnie, w poziomie genialnie. Ale co jeszcze? Tu możecie przypiąć każdą płytkę, wszystko będzie dobrze działać, bo to jest szerokie. I tu nie zauważyłem tych wad w pracy w multishocie, jakie są tutaj, że coś tam nie zagra w systemie statywowym i już jest szok. Detale, które spotkacie, na przykład taka gumowa tutaj uszczelka, to jest zupełnie inny poziom niż to, co mamy tu. To jest uszczelnione i to jest uszczelnione, ale to jest uszczelnione inaczej. Czyli te oszczędności Fuji przy konstruowaniu tego modelu nie wzięły się z powietrza. Tu mamy niewymienny, mniejszy wizjer. I teraz tak, i to jest najważniejsza rzecz. Tu jest troszeczkę identyczne niby menu, ale jest jednak trochę szersze. Fajny dostęp do funkcji. Wbrew pozorom to pokrętło wcale nie jest najlepszym rozwiązaniem. Uważam, że wybór trybu pracy przez przycisk, jak mamy to w tym, jest lepsze. Mamy tu trzeci ekranik, na którym możecie wyświetlać różne funkcje, w tym na przykład histogram. To właśnie wizjer między innymi stanowi o totalnie profesjonalnej budowie tego aparatu. Wygląd obrazu w wizjerze na pierwszy rzut oka jest zupełnie inny. To jest największy wizjer w bezlusterkowcu, jaki widziałem. Obraz jest najlepszy. W setce SC macie coś takiego, że obraz w wizjerze jest lepszy niż w bezlusterkowcach pełnoklatkowych, które są mniejsze i tą różnicę widać. Ale tu jest znacznie lepiej niż tu. I to, że mamy tu taką rozdzielczość, ponad 5 milionów punktów, ma znaczenie, zwłaszcza że to 5 milionów punktów jest osiągniętych w tak dużej konstrukcji wizjera. To jest zasadnicza różnica. Szczegóły obrazu, w tym nawet takie detale, nawet bez powiększenia obrazu, tu widzicie. Tu ten wizjer jakby oddaje Wam to, co rzeczywiście macie przed aparatem. Tutaj macie jednak pewną umowność. Oczywiście czepiam się i dzielę włos na czworo, ale różnica jest kolosalna. No i oczywiście tu mamy, to też jest istotne, mamy wizjer odpinany i teraz wyobraźcie sobie, że z przejściówką możecie korzystać z wizjera, prawda? Nie mam przejściówki dzisiaj, ale podczas pracy w ten sposób na dużym słońcu. Możecie odpiąć go, ponieważ na przykład chcecie pracować z ekranem, a wystający dotąd wizjer by Wam przeszkadzał, więc możecie go zdjąć. To jest profesjonalizm tej konstrukcji. To, że Jest rzeczywiście solidniejszy. Obrazowo dokładnie to samo, ale to jest naprawdę profesjonalna konstrukcja. I też można ją ostatnio już zacząć kupować jako konstrukcję sprzedawaną z drugiej ręki, bo niektórzy przechodzą z tego aparatu na taki, nowszy, mniejszy, bo ten cięższy i tak dalej. Ale jeżeli jesteś profesjonalistą, nie uznajesz kompromisów, chcesz mieć profesjonalny korpus, no to to jest naturalna droga cały czas. Dopóki nie pojawi się kolejny model, takie różne plotki zaczynają krążyć gdzieś tam w necie, no to ten model jest naprawdę totalnie profesjonalny. I teraz tak, selektor wyboru trybów tutaj z blokadą, świetnie działający, łatwa dostępność do poszczególnych opcji menu. Obraz, tak jak mówię, ten sam, ale to jest profesjonalny aparat. W trybie multishot działa świetnie, płytka dobrze jakby dokręcona działa świetnie. No i grip w pionie, kolejna rzecz. Tu jest krótszy czas kręcenia wideo, tu dłuższy. Taka jest różnica. Stabilizacja tu jest podobno mniejsza, chyba o pół działki. W praktyce nie ma to znaczenia, ponieważ cięższy korpus lepiej utrzymać i w tym korpusie udało mi się uzyskać mniejsze czasy. Dla tego korpusu moim czasem z ciężkim obiektywem, to trzeba dodać, z ciężkim obiektywem i z ogniskową powiedzmy w granicach, no powiedzmy standardową ogniskową, no to mój czas taki osiągalny to jest 1/20 sekundy. 1/25 już jest bezpiecznie. Ale z tym udawało mi się zrobić zdjęcia przy 1/15. Więc teoretycznie system w cyferkach lepszy tu, gorszy tu. W praktyce właśnie ciężar korpusu, lepsza stabilizacja, lepszy chwyt. Kończył się tym, że tu było jednak lepiej. Także te detale, które widać w tym aparacie i w tym, zobaczcie zresztą, przychodzicie na poważną sesję, jesteście poważnym fotografem i teraz tak przychodzicie z tym lub z tym. Nie dziwię się, że Fuji obrało tą drogę dla aparatów profesjonalnych. Na początku, jak one się pojawiły, to się pojawiły głosy, ojej, kto to projektował, jakiś budowlaniec chyba. Nie, nie. Ten aparat jest świetnie wykonany. Jest dziwny, ma te dwa kolory, nie jest czarny, tak? A wszystkie aparaty na świecie są czarne, no chyba że są srebrną Leiką albo srebrnym jakimś tam Fuji X-em. A właśnie, a tutaj mamy tą dziwną szarość. Ale to jest naprawdę przemyślany, zobaczcie, poważny koncept. Przecież to są dwie setki, tylko ta wygląda trochę niepoważnie i nie można jej doposażyć w ten grip, co jest po prostu Złe. A tu mamy prawdziwie profesjonalną maszynę do fotografowania i filmowania. Taką prawdziwie profesjonalną. Waga czy przeszkadza? Nie, bo to jest... Ten korpus przecież waży mniej niż stary EOS 1 z wbudowanym gripem. Ale zawodowstwo tej konstrukcji, zdublowanie wszystkich przycisków i pokręteł, dodatkowy trzeci ekran, tego nie ma w innych aparatach w ogóle obecnie. Więc jest to najbardziej zaawansowany aparat obecnie dostępny. Mówię oczywiście o bezlusterkowcach średnioformatowych. Jeżeli chcecie nie mieć kompromisów, nie musieć godzić się na nie, no to właśnie ta płytka, brak tego gripa, brak możliwości mocowania solidnego tego aparatu mnie trochę przeszkadza, ale jak zobaczycie obraz w wizjerze, szok. I różnica jest naprawdę na korzyść tego. Od razu to jest widoczne. To 77 razy, a 86 razy powiększenie to jest zupełnie co innego. Tu mamy lekki tunelik, lekki, delikatny, ale tu tego wrażenia nie ma. Fajny, gigantyczny obraz. Nawet jak naciskacie przycisk display, który Wam zmienia sposób wyświetlania, no to tutaj macie, nawet jeżeli pokombinujecie, to i tak macie gorzej, tu macie lepiej. No i możliwość taka, że z czasem możecie dokupić tą przejściówkę. To nie jest tania rzecz, bo kosztuje co najmniej 1500 zł używana, ale dzięki tej przejściówce możecie pracować z wizjerem pod różnymi kątami, nawet, słuchajcie, w pionie. Więc nawet w pionie możecie mieć tak, a wizjer sobie oglądać tutaj, co ma znaczenie przy pracy na przykład w dużym słońcu. I ta konstrukcja rzeczywiście jest niesamowitą konstrukcją profesjonalną, wartą swoich pieniędzy. A więc jeżeli ktoś chce mieć w tym systemie GFX totalnie wszystko, totalnie z najwyższej półki, totalnie bez kompromisów, no to ma ten aparat. A jeżeli ktoś chce, jest pragmatyczny i chce mieć taki obraz w lekkim i tańszym korpusie, no to oczywiście jest ten. Ale to nie jest tak, że to są dwa te same korpusy, tylko ten wielki, stary, ociężały na wielkie akumulatory, a ten mały, zgrabny, zajebisty, nowszy. Nie, to nie jest tak. Ten jest cały czas sprzedawany jako korpus profesjonalny i zasługuje na miano profesjonalisty. Najbardziej budowa, trzymanie, pionowy uchwyt i jakość wizjera. To jest klasa.
Nie wiem, czy wyjaśniłem różnicę do końca, ale różnicy w obrazie nie ma. Nawet nie ma sensu robić żadnych porównań, bo zrobiłem je wnikliwie. Nie ma żadnej różnicy. Działają identycznie. Sposób pomiaru światła, ta sama czułość, wszystko to samo, jest idealnie to samo. Jakość obrazu idealnie ta sama. W tym i w tym. Nie ma różnic. Nie ma różnic. Próbowałem dojść do tego, ale nie ma. Natomiast wygoda użytkowania korpusu profesjonalnego w pełni jest parę poziomów wyżej. To, że mamy grip wbudowany, że to jest tak solidne, że tak ciężkie, że tak fajnie się tym pracuje. Mamy tak fajny wizjer, który pokazuje nam taki obraz. Rewelacja. Koniec. Trzymajcie się. Powiedziałem swoje.